Nie jestem jak król Karol, nie kupię ci korali. Nie jesteś moim światem, żeby świat mi się zawalił. Nie mam do ciebie ciągu, mam ciąg alkoholowy. Nie jestem katolikiem, lubię pogańskie stwory. Nie boję się ciebie jak nordycki Egir Thora. Dla ciebie cisza to jest bezpieczna nora. Wygląd ornitologa albo włosy anioła. Nie mówię o tobie, chyba jesteś jakaś chora. Myślisz o małżeństwie, w małżeństwie kompromisy. To czego nienawidzę, to idiotycznej ciszy. Leśnictwo, feniks, no i inne ptaki. Jeśli nie zmartwychwstanę, no to unlucky. Nie jestem jak ty. Fuck, bodo mądro, no i romantyczna mgła. Baby, ach ty baby, wampirze nie pokazuj kła. Fly me to the moon na gramofonie gra. Gdybym miał być kaszku, to by była to uchla.
Musisz wstać, musisz grać, nawet gdy kula u nogi. Jest i trans, jebać lans, umysł czysty, nastrój wrogi. Nie chcę tak żyć, bo wtedy musisz chlać, musisz ćpać, nawet gdy kłoda pod nogi. Najpierw raz, potem trach, trzeba zbierać się z podłogi. Nie chcę tak żyć, bo wtedy
Rapatar on the beat.
jak caveman Samuel Tarasko zwiedzasz miasto, niewiasto. Chcesz, by twoje życie malinowe, ferbaską. Dotykasz gruntu, ale się nie dowiesz. Na czas ziom, lepiej kmini coś samemu. Nieważne ile zer w banku, AIDS banku to mój fanklub. Dwóch łaków z miłością do rapu, pół na pół, po szlaku, bo ten talent się nie mieści w istocie. Kiedy piszę ten tekst, to się cofam o godzinę, druga 8 na zegarze. A dalej kminie, czym w życiu się kierować i jak tu dalej trwać. No i na kim się wzorować, żeby nie upaść na twarz. To pytania retoryczne, w sumie mam to w piździe jak symbole oniryczne, poetykę i dekorum. Sny od dawna mam liryczny, raper to współczesny Gollum. Raper to współczesny Gollum. Życie to ciężki wyścig do ogrodu Eden, właśnie tak. Ja prowadzę bolid F41. Życie to ciężki wyścig do ogrodu Eden, właśnie tak. Ja prowadzę bolid F41.
Rapatar on the beat.
Musisz wstać, musisz grać, nawet gdy kula u nogi. Jest i trans, jebać lans, umysł czysty, nastrój wrogi. Nie chcę tak żyć, bo wtedy musisz chlać, musisz ćpać, nawet gdy kłoda pod nogi. Najpierw raz, potem trach, trzeba zbierać się z podłogi. Nie chcę tak żyć.
Bo wtedy.